Ściągawka z funkcji logarytmicznej, czyli y równa się logarytm o podstawie a z x. Możemy to zapisać oczywiście w takiej postaci, że a do potęgi y równa się x. Te wykresy, które tutaj widzicie, dotyczą a większego od jeden. Podałem tutaj kilka przykładów i teraz tak, jeżeli chodzi o dziedzinę, to x należą do przedziału od zera do nieskończoności, zbiór wartości funkcji y to cała rozpiętość, czyli od minus nieskończoności do nieskończoności. Monotoniczność funkcja jest rosnąca, tak? Bo wraz ze wzrostem argumentu x rosną nam wartości. To już drugi typ wykresu, przypadek, kiedy a jest ułamkiem dodatnim. Dziedzina i zbiór wartości funkcji mieszczą się w tych samych przedziałach. Jeżeli chodzi o monotoniczność, to tutaj funkcja jest malejąca. Widać, że wszystkie krzywe opadają, tak? Czyli wraz ze wzrostem argumentu x wartości funkcji odpowiednio maleją. I na koniec pytanie do Was. Dlaczego wszystkie te krzywe przechodzą przez jeden wspólny punkt?